Cześć, tu Kuba z YouTube'a. Dziś kolejny dzień jedzenia. Pod ostatnim filmem było pięćset lajków, także pięćset pod tym i będzie kolejny dzień, więc teraz chwila dla Was, żeby właśnie to zrobić. E, dzisiaj jest sobota, dzień nietreningowy i dzień bez pracy, także taki totalny off day. E, no i najpierw zjem sobie płatki jaglane, tylko będą to płatki jaglane w postaci takich placków i zaraz zobaczycie, jak je robię. Tutaj wyszło coś koło stu gramów, zawsze do takiej kreski dwieście mililitrów sobie dosypuję i teraz zalewamy to wrzątkiem. Teraz to nie może za długo stać, żeby tutaj się nie zrobił taki kamień z tego. I do tego wrzucamy cuatro jajos, czyli cztery jajka. No i teraz blendujemy papę. Teraz mamy taki kleik, potrzebna będzie patelnia, żeby to usmażyć. I wlewamy połowę. Mniej więcej. Dobra. Tak to wygląda. I po zrobieniu powstają takie oto dwa półksiężyce i do tego będzie jeszcze syrop karmelowy Walden Farms. Ostatnio pytaliście, skąd to jest. To jest sklep Guilt Free. No i tutaj może jeszcze odpalę trochę mojemu kamerzyście. Czy nie?
To <laughs> może.
Chcesz? <laughs> Może, może zje, może nie. Uff, strasznie upalny dzień dzisiaj, także zjemy sobie teraz kilka owoców. To będzie ananas, banan i jabłko. To jest wyjęte z lodówki, także będzie to taki orzeźwiający, orzeźwiający koktajl. No, dzięki za podpowiedź. Koktajl na ten upalny dzień. Też przy okazji porcja witamin, także zaraz zblenduję i zobaczycie, jak to wygląda. Dzisiaj będziemy robić na obiad łososia. Tutaj będzie z przyprawami i jeszcze położy się na wierzch cytrynę. I to będzie z ryżem. Tutaj jeszcze chciałem zauważyć, że kuchnia jest już umyta. Także pracowity dzień. Dobrze się spisałaś. Dobrze, no dobrze świadczy o tobie. Bardzo ładnie, że umyłaś. To znaczy, że jesteś dobrą panią domu. <laughs>
Weź to pod uwagę przy wyborze swojej żony.
Żony. <laughs> Dobrze, wezmę cię pod uwagę <laughs> ewentualnie. Super. Dużo przyprawy, ale proszę się nie zrazić. Ona jest w pakiecie, także nie ma co żałować. To ty pokroisz czosnek, a ja położę cytrynę. Elegancko. Co to za dziubanie było?
<laughs> Bo można wkurzyć się przysiadek.
<laughs> A, a, to nie wiedziałem, nie znam takich metod. O, tutaj mamy wiatrak, ale muszę na chwilę obecną wyłączyć, żeby nie za bardzo szumiał w filmie. I dwie takie porcje tutaj mamy. Ta, ta większa jest moja, choć może nie widać, że jest większa. W sumie mamy tutaj dwa worki ryżu, pół jest dla dziewczyny. Też trochę jej dałem, żeby tutaj masę zrobiła.
<laughs> Trochę jej dam, żeby mas zrobiła. Daj spokój, zaraz umyję.
No robimy masę przecież. A jeszcze powiedz, czy pokażesz kiedyś, jak się robi taką sałatkę, bo przyznam się, to nie ja robię tą sałatkę, tę sałatkę, <laughs> tylko, tylko mój pomocnik, tajemny pomocnik. Pomożesz kiedyś? Pokażesz kiedyś?
Pokażę.
<laughs> Ale sałatkę pokażesz.
Pomogę i pokażę.
Pomoże i pokażę, no to dobrze. To możecie dać kciuka w górę właśnie na zachętę.
Jestem jak żaba albo ropucha, bo właśnie idziemy z basenu. I po basenie teraz zrobimy test, test mistycznego batona. To jest baton znany mi z vlogów amerykańskich. To jest Quest Bar o smaku cookies and cream, czyli taki trochę smak Oreo. Poczekamy chwilę, bo samolot leci. Także Quest Bar Cookies and Cream, zrobimy teścik. O tak wygląda mniej więcej. O. Pierwszy gryz historyczny. No, smakuje jak Oreo, bardzo słodki jest. Też chcesz? <laughs> Dobra. Ile dajesz w skali jeden do dziesięciu?
Osiem.
osiem, czyli jednak jest dobry. Ja jeszcze muszę chwilę z, trochę, trochę zjeść, żeby ocenić. Ciekawa konsystencja, taki faktycznie jak takiej domowej roboty trochę. twenty-one grams of protein, czyli dwadzieścia jeden gramów proteiny. Dobry jest, nie?
Mhm.
Mhm. Też plus, że się nie roztopił, bo myślałem, że w tej temperaturze skiśnie trochę, ale <laughs> jednak nie. Jedyny minus to będzie taki, że kosztuje coś koło dziesięć złotych, także... No ale raz na jakiś czas można sobie pozwolić na święto. <laughs> Jak wracaliśmy, to zahaczyliśmy jeszcze o takie centrum e, handlowe, powiedzmy. E, I też byliśmy w McDonaldzie. Natomiast w McDonaldzie nie jadłem żadnej kanapki, spokojnie, tylko to było smoothie e, o smaku mango. Takie bardzo, bardzo było orzeźwiające, bo było chłodne, takie z lodem. Natomiast teraz na kolację będzie jeszcze taki mały posiłek. E, to jest, zaraz pokażę, co to jest. To jest, proszę bardzo, to jest spaghettina carbonarina, czyli spaghetti carbonara. I to jest z taką szynką i nowym sosem, który właśnie próbujemy. I teraz będziemy sobie oglądać subskrypcję z YouTube'a. Z racji tego, że dziś jadłem mało tłuszczu, to jeszcze zjem sobie masło i przy okazji będzie to okazja do przetestowania dwóch maseł Bulk Powders, czyli właściwie puder na mięśnie, puder na masę. To jest masło migdałowe i masło z orzechów nerkowca. Po kilo, czyli w sumie dwa kilo. Słychać olej, ale to dobrze. Zaraz otworzymy. Przyznam, że jestem bardzo podekscytowany, bo nigdy z takiego wielkiego pudła nie jadłem. <laughs> Najpierw migdałowe. Chwila prawdy. Wow. Ale pachnie. Trzeba wymieszać najpierw. Jak spełnienie marzenia. <laughs> Tyle masła. Czuję się jak Charlie w krainie czekolady normalnie. To tak było? W krainie czekolady? W fabryce chyba. Wygląda tak trochę brązowo. Yy, budzi pewne skojarzenia, ale nie będę mówił jakie. Dzisiaj wieczór się szykuje z takim masłem na pewno. Zaraz zobaczymy jeszcze drugie. Pytanie, dlaczego jem drugą stroną łyżki? No, odpowiedź jest taka, że mm, według mnie, jak się je tą drugą częścią, to smakuje lepiej. Nie wiem. Może wy też tak macie. Ty tak nie masz?
Nie, ja tak nie mam.
Jesteś normalna. Dobra, zobaczymy teraz z orzechów nerkowca. Zapach mniej intensywny. Trochę to przypomina taką farbę <laughs> w takich puszkach. Tyle masła. Nie no, będę to musiał zważyć, bo tutaj bardzo łatwo będzie nabić kalorii, także pewnie z pięćdziesiąt gramów sobie zjem. I tyle będzie na dziś. Wszelkie pytania i sugestie zostawiacie w sekcji w komentarzach na dole. Zachęcam, kciuk w górę również. Ja się żegnam, zapraszam na Facebooka, Instagrama i do następnego filmu. I szerokości.